Towarzysze, więc chciałbym Was poinformować o stworzeniu przez nas nowego kanału na YouTubie o nazwie Rebirth of Communism, co po angielsku oznacza Odrodzenie Komunizmu, więc kanał ten powstał w czasie tygodniowej blokady, kiedy to YouTube zamknął tymczasowo kanał Odrodzenie Komunizmu i co prawda nasz polski kanał jest już odblokowany, ale kanał anglojęzyczny dalej będę prowadził i chciałbym tutaj śmiało jakby powiedzieć, że moja główna aktywność intelektualna w tej chwili będzie skierowana, poświęcona temu kanałowi anglojęzycznemu. Pewnie pytacie dlaczego? Otóż dlatego, bo prowadzenie kanału w języku polskim zaczyna mnie powoli nudzić. No, żeby prowadzić taki codziennie aktualizowany kanał w języku polskim od 3 lat, tutaj wielka praca, wielkie brawa dla towarzysza Michała, że od 3 lat chciało mi się te wszystkie filmiki nagrywać, no to to wymaga jednak jakiegoś takiego codziennego researchu, przeglądania tych samych nudnych, reformistycznych stron internetowych, jakichś tam kanałów na YouTubie, no nic się nie dzieje, no mielibyśmy przeanalizować aktywność polskiej lewicy, tej marksizującej na YouTubie, to mamy tak, kanał Strajk, aktualizacja raz na miesiąc, Historia Czerwona podobnie, Wave of Counterrevolution, ostatnia aktualizacja chyba 2 miesiące temu, na kanale Mienszewik EU, no to w ogóle chyba od pół roku nic się nie pojawiło. Na kolektywie rynkowym ostatnio, co prawda, koleś zaczął nagrywać, ale to jakiś inny, który no nie do końca ogarnia, o co chodzi. Więc no ogólnie sytuacja, jeśli chodzi o promowanie lewicowych treści na YouTubie, wygląda tak, że Odrodzenie Komunizmu jest daleko, daleko w przedzie. Gdybyśmy mieli sobie wyobrazić jakiś maraton, no to ja już jestem mniej więcej na jakimś 40 kilometrze, a cała tam reszta mniej więcej jeszcze nie przebiegła pierwszego kółka, załóżmy. No więc ja mógłbym teraz sobie tak rozłożyć leżak, gazetkę wyjąć, przespać się nawet tydzień, a i tak bym ten wyścig pewnie wygrał. Więc tak, więc w języku polskim niewiele się dzieje, ale za to sporo ciekawych rzeczy dzieje się w języku angielskim. Ja te kanały od dawno oglądam, no i także próbuję z tymi ludźmi nawiązać kontakt. No niestety w momencie, kiedy ja im wysyłam jakąś taką informację, kim ja jestem i tam właśnie wysyłam im link do Odrodzenia Komunizmu, no to albo w ogóle nie dostaję odpowiedzi, albo dostaję odpowiedź jakąś taką, no sorry, nie rozumiem po polsku, fajnie, że robisz robotę w języku polskim, ale no i tego kontaktu nie ma. Więc Rebirth of Communism jest przede wszystkim, ma być taką anglojęzyczną wizytówką towarzysza Michała Odrodzenia Komunizmu. Także chodzi tutaj o tworzenie takiej międzynarodowej szkoły, polskiej szkoły marksizmu, żebyśmy my, towarzysze skupieni tutaj wokół odrodzenia komunizmu, mogli wejść w ten międzynarodowy marksizm, dołożyć tutaj swoje trzy grosze, także uczyć tych innych, no bo w końcu większość tutaj ludzi zainteresowanych marksizmem w Stanach Zjednoczonych to są jakieś dzieciaki, które jeszcze pół roku temu były libertarianami. No to jest mniej więcej ten poziom, że oni na ten marksizm nawrócili się właściwie dopiero co teraz i oni potrzebują takiego towarzysza Michała, takiego człowieka ze wschodu, który od 20 lat w tym siedzi i im wytłumaczy co i jak, no ale jak w języku polskim ja im tego niestety nie wytłumaczę, dlatego też tworzę kanał w języku angielskim, więc jakby plany są takie, że na początku chcę stworzyć taką wizytówkę, pewnie kilka miesięcy będę robił tak, nagrywał tak mniej więcej co tydzień filmy. Jak tych filmów powstanie już tak z 50, tak że ten kanał będzie dobrze wyglądał, no to kolejnym etapem będzie po prostu no, jakaś taka próba kontaktu z tymi anglojęzycznymi marksistami, próba rozmów, debat albo takich właśnie przyjacielskich, albo i złośliwych. No, oczywiście to wymaga podwyższenia moich umiejętności językowych w języku angielskim. No, o ile jestem w stanie powiedzieć, że rozumiem, jestem w stanie nawet coś napisać na szybko bez tutaj pomocy żony czy kolegów, jestem w stanie przeczytać, no a to tak do takiej właśnie bezpośredniej wymiany zdań w debacie, no to tutaj jednak trzeba ten wysoki poziom językowy, którego jeszcze nie posiadam. No i jeśli będę codziennie robił tutaj kanał w języku polskim i cały czas tracił czas na jakieś tam pierdoły, co nagrał Szymek, co nagrał Strajk, co nagrały tego typu jakby kanały, no szkoda na to czasu, no nie rozwija mnie to właśnie, no. Ja także muszę mieć jakąś satysfakcję, no to co to za satysfakcja, no po raz 50. skopać Ikonowicza czy Zandberga, no to już po prostu to się robi nudne. Więc pytanie jest, no po co właściwie ja wam o tym mówię, no bo kanał w języku angielskim powinienem użyć formy zapraszam was, ale ja was nie zapraszam, ja was informuję. No. Ja was zapraszam do oglądania kanału Odrodzenie Komunizmu. Cały czas jednak na tym Odrodzeniu Komunizmu jakieś treści będą się pojawiać, ale już nie codziennie. Nie codziennie, towarzysz Michał jest zmęczony, więc pewnie tak 2-3 razy w tygodniu. No, ja sam pewnie będę przygotowywał raz coś w tygodniu, a jeśli ktoś coś nadeśle, ktoś coś przygotuje, no to tych materiałów będzie więcej. No ale już jakby ta pewna Pewna, no chyba że się będzie działo coś ważnego, no. Ja mówię o takiej sytuacji takiego, no, tworzenia newsów z niczego, no, że po prostu patrzę, kto co napisał, kto co tam powiedział i to komentuję. Jakby wybuchła rewolucja, czy chociażby jakieś walki klasowe w Polsce, no to oczywiście kanał anglojęzyczny zawieszamy i wtedy cała para w odrodzenie komunizmu. No ale na razie, no to wydaje mi się, że się na to nie zapowiada. Więc co ja jeszcze chciałbym powiedzieć? Więc tak, dlaczego warto oglądać kanał Rebirth of Communism? No, zanim przyciągnę na ten kanał widzów anglojęzycznych, którzy do tej pory o odrodzeniu komunizmu nigdy nie słyszeli, no to ktoś na ten kanał w końcu musi wchodzić, no jakieś tam wyświetlenia muszą być, jakaś dyskusja musi się toczyć, a najłatwiej tą dyskusję sprowokować po prostu polemizując z Polakami, którzy już znają odrodzenie komunizmu. Więc na razie na potrzeby kanału nowego nagrałem dwa filmy. Jeden to jest taka prezentacja, czemu ten kanał ma służyć, a drugi film to jest taka polemika z Komunistyczną Partią Polski i współpracującymi z KPP faszystami związanymi z Grunwaldem. No, wydaje mi się, że jest to ważna polemika, na którą polska lewica od dawna czekała, więc tą polemikę przygotowałem, a żeby wypromować nowy kanał, no to ta polemika jest w języku angielskim. Gorąco wszystkim polecam. No i oczywiście no, dalej będę kontynuował to takie promowanie nowego kanału, a więc następna pewnie polemika będzie przeciwko partii Razem, ewentualnie innym socjaldemokratom. No oczywiście wybieram tutaj, będę wybierał te środowiska, które jakoś tam międzynarodowo są kojarzone. No ci, którzy nie zajmują się, nie szukają jakichś kontaktów międzynarodowych, których nikt za granicą nie zna, no to szkoda na nich czasu. Co będzie na kanale Rebirth of Communism? No oczywiście w pierwszej kolejności będą to polemiki z polską lewicą po angielsku, ale to będą polemiki adresowane do towarzyszy z zagranicy, w skrócie informujące, dlaczego z tym ścierwem reformistycznym w Polsce, czy też rewizjonistycznym nie warto współpracować, a jeśli warto współpracować, to przynajmniej trzeba wiedzieć, kim ci ludzie są, co oni reprezentują, co oni robią w Polsce, no bo jednak no, skandalem jest to, że tam właśnie, nie wiem, koleżanka z KPP jeździ sobie po międzynarodowych konferencjach i ona na tych międzynarodowych konferencjach właśnie mówi, jaka to KPP jest fajna, jaka to jest super. Tymczasem no jakby w ramach KPP funkcjonuje organizacja Grunwald, która to walczy z imigracją, która to właśnie Promuje tutaj Henia, który jest przyjacielem Sendeckiego, lidera polskich antysemitów. No i wiele różnych historii, no to wszystko macie w tej polemice. No więc następnym razem, kiedy właśnie tutaj koleżanka z KPP pojedzie sobie na jakąś konferencję międzynarodowych komunistów, no to oni przynajmniej będą mieli jakąś możliwość zweryfikowania tego, co ona mówi. Może zadadzą pytanie, no dlaczego w waszej organizacji są tutaj potomkowie ideowi faszysty Piaseckiego? No dlaczego Grunwald promuje tutaj szefa przedwojennej falangi? No więc tego typu pytania mam nadzieję, że padną. No i albo tutaj właśnie KPP podejmie jakieś działania w sensie czystka, więc ten nowy kanał doprowadzi do czystki w KPP. Co prawda tam nie ma specjalnie czego czyścić, no bo to już jest kanapa, no ale zawsze można przeciąć kanapę na pół, tak że powstaną dwa fotele, no mniej więcej, więc tego KPP życzymy. No, co tam będzie, to nie wiem, no zobaczymy, jaka będzie reakcja. No w każdym razie, no, dalej będziemy kontynuować tą strategię. No, w następnej kolejności oczywiście porozmawiamy sobie na przykład o polskiej socjaldemokracji, a więc polska socjaldemokracja, która na jakichś tam międzynarodowych zjazdach lewicy promuje się na jakąś taką strasznie lewicową, postępową inną, no a tutaj na polskim podwórku są różne brudy, które towarzysz Michał bardzo chętnie wypierze w języku angielskim. Więc tego typu materiały będą. W dalszej perspektywie, no to jak już tutaj załóżmy przedstawię polską lewicę w języku angielskim właśnie tej przyszłej publice, która zacznie na kanał zaglądać, no to będzie trzeba tutaj robić jakieś takie przeglądy informacyjne dotyczące tego, co się w Polsce dzieje. Więc w sumie powinienem rozpocząć już teraz, a więc powiedzieć strajk kobiet, zadymy na Marszu Niepodległości i tak dalej, i tak dalej. No ale troszkę tutaj jednak trzeba rozsądnie dysponować tym czasem. Tego czasu nie mam. Czasu mam bardzo, bardzo mało. W tym momencie mam bardzo dużo roboty. No a jeszcze tutaj obciążenia rodzinne i ojcowskie, no. Więc póki co będę raczej koncentrował się na takich tematach jakby no, zasadniczych, przedstawiających mniej więcej moje poglądy polityczne w stosunku do innych tutaj sił lewicowych w Polsce. No a do takich spraw newsowych, jak już zacznie się na tym kanale pojawiać jakieś środowisko anglojęzyczne, które będzie pytać, co się w Polsce dzieje, no to mam nadzieję, że przynajmniej dwa razy w tygodniu, dwa razy w miesiącu będziemy robić taki specjalny serwis o Tak 20-30 minut prezentacji najważniejszych informacji dotyczących Polski z perspektywy marksistowskiej. Więc tak, zapraszam do współpracy. Oczywiście przede wszystkim zapraszam do współpracy towarzyszy z frontu antykapitalistycznego, towarzyszy tworzących kanał, znaczy portal Odrodzenie Komunizmu. No ale to jest jakby szerszy projekt, no ludzie, którzy znają język angielski, którzy chcieliby właśnie coś w tym języku angielskim coś powiedzieć, prezentować sytuację w Polsce. Sądzę, że możemy się dogadać, możemy robić różne tam właśnie rozmowy, dialogi, debaty. Ogólnie jakakolwiek, każda pomoc potrzebna, a więc tego typu, no, dla mnie to też jest ważne z punktu widzenia językowego. No, zanim tutaj trafię na jakiegoś tam właśnie marksistę z Ameryki, a raczej pseudomarksistę, bo prawdziwy marksista to tylko towarzysz Michał. <laughs> Znaczy, żarty żartami, no ale rzeczywiście, no tam z jednej strony widzimy no, duże, duże zainteresowanie tym socjalizmem w Stanach Zjednoczonych, no ale jednak, no jeśli ci socjaliści mówią, że trzeba tutaj głosować na Berniego Sandersa, to to jednak nie jest bolszewizm, umówmy się. No. Podobnie zresztą tam, jeśli chodzi o inne siły lewicy. Więc oczywiście no, jest to taka, no, póki co jest popularny kanał Odrodzenie Komunizmu i kanał, o którym prawie nikt nie słyszał, Rebirth of Communism. Co prawda od kilku dni już kilka osób ten kanał widziało, no ale wiadomo, że przez najbliższe pewnie 3-4 miesiące to będzie kanał, o którym nikt nie będzie słyszał poza polską publiką. Zmieni się to w momencie, kiedy towarzysz Michał wypłynie na szerokie wody, kiedy z tymi wszystkimi znanymi youtuberami, a może nawet mniej znanymi, pewnie zacznę od jakichś takich najmniej znanych, uda się zrobić rozmowę, debatę, zaprosić ich lub wprosić się do nich. No i wtedy no, mnóstwo tych ludzi najpierw przyjdzie na Rebirth of Communism, a później także na Odrodzenie Komunizmu, więc no, docelowo, no, jeśli mielibyśmy tutaj porównać, ile osób interesuje się marksizmem w języku polskim, no pewnie to jest właśnie ci wszyscy, którzy subskrybenci Odrodzenia Komunizmu, to już jest tyle, no te 4,5 tysiąca, pewnie może ktoś jeszcze przybędzie, no ale raczej tutaj ten przyrost będzie powolny. Jeśli chodzi o język angielski, no to my mówimy o milionach, no tam te kanały niektóre to tam mają po 200, 300, 500 tysięcy subskrybentów. To nie zawsze się musi pokrywać, więc ja mówię tutaj, że tych ludzi, do których można dotrzeć, jest naprawdę, naprawdę dużo i dzięki temu kanałowi Rebirth of Communism może w dalszej perspektywie uda się doprowadzić do współpracy z wieloma znanymi komunistami, marksistami, lewicowcami także i właśnie tworzyć te mosty między tą taką No, tą Polską będącą w obrazie świata takim ciemnogrodem, ciemnogrodem, gdyż no, nie dość, że na świat są eksportowane wyłącznie sceny takie jak właśnie te na Marszu Niepodległości, no to jak już pokazuje się właśnie jakaś tam polska lewica, no to to także jakby wydaje się niespecjalnie interesujące, no, że tam, nie wiem, mamy Piotra Ikonowicza, który współpracuje z biznesmenem Palikotem, no albo tam Adriana Zandberga, który się licytuje z Bąkiewiczem na antykomunizm. Kto bardziej nienawidzi stalinizmu? No więc tego typu jakby to jest ta polska lewica, czy też w ogóle no, parlamentarna lewica odpowiedzialna za wojnę w Iraku, wojnę w Afganistanie, tortury CIA i neoliberalizm. No więc wydawałoby się, że no, tych kontaktów między polską lewicą a międzynarodową lewicą nie ma, bo ta międzynarodowa lewica w tej Polsce nic sensownego do tej pory nie dostrzegła. To też jest jakby takie spostrzeżenie moje, no jak ja od czasu do czasu biegam po tych anglojęzycznych kanałach i mówię, jestem polskim komunistą. I oni tam klikają na moje konto i widzą 4000 subskrybentów, dużo filmów, dużo dyskusji, tego tamtego, wyświetleń sporo i tego. No, ja w ogóle nie wiedziałem, że w Polsce są jacyś komuniści. No to teraz już wiesz, to teraz już wiesz. I po to właśnie jest Rebirth of Communism, żeby te więzy tworzyć. No mam nadzieję, że te więzy w dalszej perspektywie one także zadziałają jak taka właśnie, jak taki prysznic, no taka stajnia Augiasza. No była tam taki mit o stajni Augiasza, że tam chyba Herkules czy któryś tam no, chciał wyczyścić stajnię, ale był tam syf, więc po prostu to wszystko tam jakąś rzeką czy coś to zaorał. No. No i podobnie trzeba tutaj no, zaorać polską lewicę, wszystkich tych, którzy tam właśnie gadają, no, łączą jakoś tam właśnie no, ten polski socjalizm, no, drogę do socjalizmu z jakąś taką formą flirtu ze środowiskami faszyzującymi, jak właśnie KPP. To wszystko trzeba z tym skończyć. No. I mam nadzieję, że tutaj presja międzynarodowej lewicy w tym nam pomoże. Więc towarzysze, zapraszam Was do tutaj no, śledzenia mojej twórczości w języku angielskim, komentowania, tak ja zapraszam antykomunistów, wytykajcie mi wszystkie moje błędy językowe, bo to ja wiem, że ludzie się lubują, że źle akcentuję, źle wymówił to słowo. Macie okazję mi dokopać teraz. Macie mi okazję to dokopać, ja sobie te komentarze będę czytał i będę się poprawiał, będę się kształcił po to, żeby za te 3-4 miesiące być gotowy na wielkie tutaj debaty z międzynarodowymi tutaj marksistami właśnie znanymi i uznanymi. Pozdrowienia, towarzysze.